Tutaj praktycznie pokazuję metodę najprostszą łowienia pelagicznego, wertykalnego, gdzie wystarczy zwykła, tradycyjna sonda z tradycyjnym obrazem sondy, bez żadnych czujników bocznych, bez niczego. Łowię tylko mam zwykłą sondę, obserwuję czas rzeczywisty, bo to jest bardzo ważne, żeby mieć w tej sondzie czas rzeczywisty i można się zacząć w to bawić. Naprawdę fajne to jest, zwłaszcza dla młodych wędkarzy, bo to jest połączenie takie trochę gry komputerowej z łowieniem ryb. A wszyscy, co twierdzą, że to jest proste, banalne i powinno być zabronione, niech spróbują. Wymaga to naprawdę sporej umiejętności zarówno powożenia łódką, jak i napływania na ryby. Potem dopiero do, dochodzi element prowadzenia przynęty, który tylko z pozoru wygląda na prosty, bo wystarczy coś źle zrobić i ryba się płoszy. Odchodzą od razu od przynęty. No to takie łowienie polega właśnie na wyszukiwaniu ryb. Pływam, obserwuję echosondę, szukam ryby. Specjalnie mam czujnik właśnie w połowie łódki ustawiony, nie za... O, jest ryba. Dobrze, zobaczmy. Zjeżdża przynęta. Czekaj, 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 czekaj. Zobaczymy, czy się da skusić delikatnie. Odchodzi. Jest! Mamy rybkę. A nie duży sandaczyk, ale wolno go będziemy holować, żeby z dużej głębokości wziął, żeby go nie zabić. Tak, wychodzi, proszę. Tak jak mówiłem, sandaczyk. O, chodź, pokaż się. Nastroż, jak jesteś zły.
Wziął standardowo na główeczkę, się zaciął, dozbrojka praktycznie była potrzebna. Stał pod ławicą drobnicy. Mały zakapiorek. No ale udało się go przechytrzyć. To jest najważniejsze w tej metodzie. Ona pozwala złowić konkretną rybę, na którą polujemy. Tak naprawdę nazywają tą metodę snajperką wędkarską. Nie tylko pelagic vertical jigging. Dobra, uwalniamy rybę. Ach, szedł. Jest. Ach, ładnie przywalił. Ach, wstaniemy. Rybka zaraz powinna wyjść do powierzchni. O, wychodzi. Jest sandokanek. Opa. Proszę. Żabcia. Wszystko ten sam rocznik bierze. Nic nie chce nam większego skubnąć. Szkoda. No ale widać, że metoda jest skuteczna, że działa. To najważniejsze. One są tak nieruchome, że są w pijawach. Siedzisz, spadaj przynęta. Jest zamknięte tuż nad rybą. Zaczynam pracę przynętą. Podbijam delikatnie, obserwując zachowanie ryby na sondzie. Ważne jest, żeby stać cały czas echosondą nad rybą. Widzę wtedy, czy ona się interesuje, podchodzi, czy nie. Się lekko przestawiam, żeby to wszystko widzieć. Ważne, żeby... O, teraz podchodzi do góry. Idzie, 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 coraz wyżej. Podkręcam. Idzie za przynętą, ale nie chce uderzyć. Czasami trzeba popodbijać agresywniej, żeby pobudzić tą rybę do ataku. Czasami wystarczy tylko podwijanie. Idzie cały czas.
Heh, ze trzy metry już się podniosłem od dna. Jest. Ach, jak się denerwuje. Nie wolno go za szybko, bo nie będzie się nadawał bidak do wypuszczenia. Więc wolny hol, powtarzam to. Wolniutko go do góry. Cały czas trzyma napięty zestaw, ale pompuję rybę do góry. Nie z kołowrotka, tylko pompując. Wychodzi. Wszystko jeden rocznik. Też za ogonek siedział. Opa. A tak jak się zdenerwował. Chodź tutaj. Nie chcę się poddać. <laughs> Jest. Za sam ogonek złapał. Podwójna kotwica, to co mówiłem, ona pomaga nam wyholować. Nie, ryba nie niszczy gumy, wypina się od razu. No i o. Taki tam.